Dzisiaj kolor, wiem, nie wiem, no ja właśnie mam nowy. Wiecie, jakiego nie możemy dotykać? No, zielonego. Ja sobie zagram, nie Red Pandą może. Zagram sobie z Stumblesteinem. Dawajcie subskrypcję na kanale, łapkę w górę i dzwoneczek. Przepraszam, że filmów nie było przez 2 dni chyba, albo 3 nawet. Przez weekendy ja nie dodaję na razie, ale będę dodawał kiedyś. Live'a też nie było, ale za to jutro będzie na stówkę. Bo jutro mam bardzo fajny dzień się zapowiada i będzie myślę, że tak o 12. By światło. Ale dzisiaj odcineczek. Zagramy sobie z Stumblesteinem. Zielonego nie możemy dotknąć. Inaczej po prostu, no, wiecie co. Dobra, o, loko podkosiłem. O, mnie to na fajny luzaku. Ajej. Ale przechodzimy jako drudzy. Dotknęliśmy zielony kuku. A więc fajnie. Siwka. Siłeczka. O, tu jest bober się Nie mam sklepu, ja chcę. Nie, jeszcze nie, nie mam, nie będę miał w ogóle chyba. Ale jeszcze nie. Na Instagramie niedługo wam dam znać, bo nie patrzyłem w ogóle na Instagrama w ogóle teraz, nie? Muszę i dzisiaj jeszcze zobaczyć, ogarnąć. Bo jak nie ogarnę, to będzie przypał. Przypałowo. Bardzo bym chciał. Najgorsza mapa. Nie, jeszcze odgadłem. Nie odgaduj, chłopie. Dobra. I jeszcze. Jeszcze raz. Ostatni i... Nie. O, ja cię złą klikłem, ale... A i tak już nie przejdę. Najgorsza chyba mapa, bo zielonym... To jest najgorsza mapa. Zielony, bo tu nie da się przejść bez dotykania zielonego. Dzisiaj widzowie będzie taki mega, może nie głupi, ale fajny odcinek.
Bo dzisiaj chyba zrobimy żółwinkę. Chciał tak mocnego, takiego. No, była kręcenia, szkoda. Ale mam inną rzecz. Dobra, co mi tam? Kręcimy. I co trafimy? A jeszcze jakąś krótki. Nie. Powtórkę chciałem, to mam. No dobra, widzowie. Teraz się skupiamy na tym, żeby wygrać grę. Dostać 8 żetonów za coś, nie wiem za co, ale za coś. Albo 10 i ten. I otworzyć, że epickiego spina i trafić coś specjalnego. Wczoraj prawie trafiłem Nyx, Amethyst Nyx, ale jednak nie trafiłem. No, a więc myślę, że w top 16 na pewno jesteśmy. No, to już na pewno. Ej, przyblokowało mnie, ale może i to dobrze. Ej, nie, tego, ej, teraz jestem w przypałowej. Przypał mam, ale mam przypał, nie, ja tego nie, ej. Ej, bo ja mogę tego nie przejść. Chyba nie przejdę. Ale skam. O jaucie, no jak to możliwe? Ej, widzowie, bo ja zielony kolor dotknąłem. Przepraszam was, widzowie, bo ja się tak zamyśliłem, że aż strach. Przepraszam was za to bardzo, widzowie. Ale nie wiem, co się stało właśnie. Tak ja... Nie wiem, co ja zrobiłem, ale byle pivot pasz, albo nie. Dawać mi tu się przekaz. Nie wiem, blok. Coś fajnego. Pan Splash, ale tylko nie mogę dotykać, nie mogę wpaść. Ej, ale mam przypołowę. A ja mam przypał, ale już nie. Już mogę sobie przejść, ale ja wam zaraz powiem coś. Tutaj też bym miał taki delikatny przypał, ale tu ja muszę poczekać.
No i żum! Podkoszeni. Ale przy połowę to było, no serio. Ale przepraszam. Zielonego koloru nie dotknęliśmy. Więc mamy dobry bestera. S. Trochę bez. Widzowie, już mamy ile? 6 minut, to dużo. Ale jeszcze myślę, że z dwie, trzy gierki ten będziemy zagramy. Myślę, że z dwie. Nie mogę emotek. Jest! Ja mogę tylko tutaj stać. Nie, no was proszę, dobra. Widzowie. Nie, źle. Jest, przeszłem, a ja chciałem emotkę zrobić. Przeszłem, ja chciałem emotkę robić, ale nie mogłem. Więc widzowie, to zaliczamy finałowa runda. Ale byle, żeby nic zielonego, proszę, jakiś Los Temple, albo nie wiem co. Block Dash, no i ja to właśnie chciałem powiedzieć, że Block Dash. Ja nie będę się odzywał, dajcie lajka za takie subskrypcje, łapkę w górę i dzwoneczek za takie starania. Nie będę się odzywał, bo muszę się skupić. A więc... Ej, co ja zrobiłem? Lagi miałem, laga miałem i nie przeszłem przez takiego głupiego laga. Co jest? Nie. Się poddaję, widzowie. Ostatnia gra. Ja nie mogę. Nie, dobra, to będzie ostatnia, widzowie, ale teraz wygrywamy. Dajcie mi tutaj piło twarz. No. Albo państwo. Dobra. Humble Stumble dawajcie. Potem dawajcie mi tam Laser Tracer. I potem jeszcze, albo nie, no Laser Tracer. I potem dajcie, no nie wierzę, że mnie zblokowali. Block Dasha. Tylko mam nadzieję, że się tak nie wywalę. Jak wtedy. Ej no, ale czemu mnie tak blokuje? Dobrze mnie wybiło. No nie.
Nie, widzowie, ja was przepraszam, ale... Dobra, dawajcie subskrypcję na kanale, łapę w górę i dzwoneczek, a więc pa, pa.